Szanowni artyści, Związek Artystów Scen Polskich, Związek Artystów Scen Polskich serdecznie Was pozdrawia. Jesteśmy od początku z Wami. O to, aby toczył się prawdziwy dialog. Czym jest kultura, czym ona jest w społeczeństwie, czy jest tylko usługą gospodarczą, czy buduje naszą tożsamość, duchowość i tak dalej. Mamy świadomość, z jakim trudem buduje się zespół, z jakim trudem buduje się brzmienie, charakter. Nie jesteśmy tylko do wynajęcia od czasu do czasu, dlatego jesteśmy z wami. Wasza zawodowość, wasze zaangażowanie jest, jest powodem do dumy wszystkich ludzi kultury w Polsce. Gorąco apeluję do wszystkich, którzy mają na to wpływ, aby tworzyć warunki do tego dialogu. My nie mamy organizacji pracodawców w sektorze przedstawień żywego planu. W Europie to mają. To jest, Komisja Europejska ma taki, taki komitet dwudziesty siódmy Dialogu Społecznego. My tego ciągle nie mamy po naszych przemianach ustrojowych. Nie nadążamy ze zmianami prawa, więc spotyka nas czasami i bezprawie. No w każdym razie pozór tego bezprawia, taka dowolność, takie widzimisię. Nic, nic nie jest wypertraktowane, ani co do kształtu, ani formy, ani ludzi zaangażowanych, ani ich statusu społecznego, ani ich płac, ani wreszcie tego, po co właściwie jesteśmy i jak nasze wizje mają się realizować dla dobra kultury. Jesteśmy z wami. Związek Artystów Scen Polskich was popiera.
Ja jestem tylko kandydatem do Senatu, ale jestem też obywatelką miasta Krakowa i nie pozwolę na to, żeby Capella Cracoviensis, część kultury naszego miasta, ogromna część, zniknęła z wizerunku Krakowa. To tak jakby zniszczyć kawałek kościoła mariackiego, bo w przeciągu lat architektury, myślę, że wysiłek wykonany w przeciągu lat człowieka na stworzenie symbolu muzyki Krakowa na świecie jest mniej więcej porównywalny. Tego symbolu my, krakowianie, musimy bronić, bo to jest nasz obywatelski obowiązek. I cały świat muzyczny dzisiaj wstawia się za muzykami z, ka- z Kapeli Cracoviensis.
Liczne głosy protestu i oburzenia. Proszę Państwa, nie pomaga nic. Jesteśmy bezsilni w stosunku do buty niektórych urzędników i ludzi, którzy mają bardzo dobre samopoczucie i wielkie, wielkie mniemanie o sobie, na tyle wielkie, że postanowili zniszczyć wizytówkę naszego miasta. Bardzo Państwa proszę o pomoc dla muzyków Kapeli Cracoviensis.
O zabranie głosu prosimy teraz pana Jurka Łysińskiego, przewodniczącego zaspu, spamu, przepraszam, spamu w Krakowie.
Chciałbym przeprosić wszystkich obecnych na dzisiejszej manifestacji. Prezes Antoni Wicherek, prezes Stowarzyszenia Polskich Artystów Muzyków, chciał ten dzień spędzić tutaj z nami wszystkimi. Niestety złożon chorobą, scedował na mnie funkcję przekazania tutaj kilku słów, które zaraz Państwu odczytam. Drodzy koledzy muzycy, kiedy rok temu wysyłałem list do pana prezydenta Krakowa, profesora Jacka Majchrowskiego, z prośbą o rewizję polityki władz miasta w stosunku do kapeli, nie przypuszczałem, że w krótkim czasie dojdzie do dramatycznych przekształceń w tej instytucji oraz tak dużej eskalacji konfliktu. W odpowiedzi na ów list zapewniano mnie bowiem o zgodnej współegzystencji klasycznego i dawnego nurtu w repertuarze zespołu oraz szacunku dla jego czterdziestoletniej tradycji. Miesiąc później doszło do masowych zwolnień, uzasadnianych zmianą profilu orkiestry i przekształcenia jej w zespół muzyki dawnej, protestów i żywej, stanowczej reakcji środowiska muzycznego reprezentowanego przez uznanych polskich dyrygentów, kompozytorów, ludzi nauki. Wśród nich znaleźli się między innymi Krzysztof Penderecki, Kazimierz Kord, Tadeusz Strugała, zasłużeni rektorzy i profesorowie Uniwersytetu Jagiellońskiego, Polskiej Akademii Umiejętności, znani muzycy krajowi i zagraniczni. Wydawałoby się, że tak potężny chór poparcia dla artystów kapeli otworzy drogę do podjęcia przez władze Krakowa dialogu z autorytetami i muzykami. Niestety, ku mojemu ubolewaniu tak się nie stało. Z rosnącym niepokojem i smutkiem przyglądam się teraz sytuacji, w której muzycy muszą apelować o pomoc, wykorzystując wiece, manifestacje i pikiety, a dzieje się to w wielkiej polskiej metropolii, mieście uchodzącym zawsze za szczególnie przyjazne dla artystów i sztuki. Czy tak musi być? Gorąco wierzę w to, że uda się w niedługiej przyszłości wypracować rozwiązanie, które zaakceptują muzycy i władze miasta. W ciągu ostatniego roku nasze stowarzyszenie brało czynny udział w przeciwdziałaniu niektórym niekorzystnym dla artystów przepisom nowelizacji ustawy o organizowaniu prowadzeniu działalności kulturalnej.
Nasza działalność nie miała charakteru politycznego i w swojej walce o rozwój polskiej kultury oraz godny status artysty unikaliśmy deklaracji, które mogłyby nam przypisać takie intencje. Dzięki porozumieniu między podziałami udało się nam jednak przekonać posłów wielu ugrupowań do wykreślenia szeregu przepisów, które pogorszyłyby i tak niełatwą sytuację artystów. Działo się to przy pełnym porozumieniu i zgodzie kilku zrzeszeń reprezentujących artystów polskich, znakomitej pomocy i współpracy orkiestr, chórów, ludzi teatru i muzyki, którzy spontanicznie angażowali się w akcje społeczne. Uruchomiło to pewną przestrzeń dialogu. Pokazało, że jako artyści możemy i potrafimy korzystać z wielu form aktywności obywatelskiej. Pozwala to z nadzieją patrzeć w przyszłość. Będzie ona zależała od tego, czy wykorzystamy ten szczególny dar zgodnej, solidarnej, pozytywnej współpracy. Mamy nadzieję, że nasze doświadczenie, wiedza zebrana podczas tych dwóch lat tworzenia ekspertyz, budowania argumentacji zostanie wykorzystana z pożytkiem przez władze centralne samorządowe dla stworzenia modelu kultury łączącego w sobie efektywne zarządzanie z troską o egzystencję artystów. Dlatego nasze stowarzyszenie zamierza włączyć się w różne formy dialogu, które przyczynią się do lepszego porozumienia wszystkich stron zaangażowanych w działalność kulturalną. Dzisiaj w związku z sytuacją Kapeli Cracoviensis swoją ofertę współpracy kierujemy do prezydenta miasta Krakowa. Mamy nadzieję, że ta oferta nie zostaje odrzucona. Drodzy Państwo, chciałbym bardzo mocno poprosić Państwa o szczególny rodzaj aprobaty i wyrazy wdzięczności w stosunku do pana Olgierda Łukaszewicza, który był nieformalnym liderem wielkiej koalicji artystycznej walczącej z przepisami ustawy. Była to praca tytaniczna, trwała przez dwa lata i mimo że nie wierzyliśmy na początku, bardzo słabo wierzyliśmy w to, że przyniesie jakieś efekty, doprowadziła do korzystnych dla nas rozwiązań. Myślę, że ta współpraca powinna być kontynuowana, a my sobie powinniśmy okazywać coraz większą solidarność. Drogi panie Olgierdzie, kochany prezesie, bardzo chciałbym panu w imieniu wszystkich muzyków za to podziękować. Proszę o gorące brawa.
Dziękujemy! Dziękujemy!